I lecimy.
Jesteśmy w studiu Planet Beats, jest z nami Siwers.
Jestem.
Pięć miesięcy temu ukazała się jego solowa płyta Bez Ceregieli, która narobiła sporo hałasu na scenie hip-hopowej, na rynku hip-hopowym.
Oj tam, oj tam.
Płyta jest w zupełnie innej konwencji, w zupełnie inne bity niż twoja poprzednia, niż twój poprzedni album z Parzelem, który się ukazał w tamtym roku. Powiedz mi, skąd zmiana w ogóle klimatu, z, też takiego, z elektronicznych brzmień w bardziej klasyczne, tak, lata dziewięćdziesiąte i jak długo trwa praca nad tą płytą?
Nad moją czy nad płytą z Parzelem?
Nad solową.
Nad solową. Yy, dobrze, może zacznijmy od, yy, od tego, yy, skąd taka zmiana, tak?
Mhm.
Yy, słuchaj, zmiana yy, proste, tak? Płyta z Parzelem to, to był okres, kiedy sobie eksperymentowałem z produkcją, szukałem jakichś różnych dziwnych dźwięków, znaczy cały czas poszukuję, tak?
Mhm.
Yy, ale, yy, ale to był akurat okres, yy, kiedy, kiedy sobie, wiesz, eksperymentowałem z produkcją. Yy, zresztą Parzel, Parzel bardzo lubi takie bity, świetnie się na nich odnajduje. Lubię jakieś takie wygrzewki, kurde, syntezatorowe. Yy, no i co, no to był taki czas, tak? Miałem zajawkę, robiłem takie bity, troszeczkę szybsze, takie, wiesz, bardziej w klimacie jakimś francuskim. Yy, jeżeli chodzi o moją płytę ostatnią, solową, postanowiłem, że tak powiem, zawrócić z tej drogi eksperymentu i cofnąć się do korzeni, tak? Czyli płyta powstała yy, wiesz, oparta o koncept yy, klasycznych bitów, yy, wiesz, cięte sample, proste perkusje, bas, wiesz, minimalizm, tak?
Mhm. Jasne.
Yy, no i taki miałem koncept na tą płytę.
Sprawdzone.
Znaczy sprawdzony, no wiesz, to było takie, wiesz, nawiązanie do klasyki, wiesz, oddanie, oddanie hołdu.
Jak widać, no.
Chciałbym, chciałem też się sprawdzić, wiesz, nigdy nie robiłem takich stricte, yy, wiesz, oldschoolowych yy, bitów, nie, nie rapowałem na takich bitach, znaczy rzadko mi się to zdawało, tak? Chciałem też się sprawdzić na tym, na, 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 w takim klimacie.
Mhm. Jasne. Jak, jak długo trwała praca nad tą płytą?
Jak długo trwała praca? No, jakoś, jakoś szybko to poszło, nie wiem, chyba od, jakoś od listopada. Tak, od listopada, grudnia mm, zaczęły się nagrania w Otrej Barwie, u Deszcza.
Mhm.
No i robiliśmy materiał na bieżąco, tak, nie, nie, nie było jakichś przerw.
Czyli sprawnie, szybko, w maju gotowy materiał, tak naprawdę.
Sprawnie, szybko, tak. No materiał już był gotowy w marcu.
A, jeszcze szybciej.
Czyli jeszcze szybciej. Znaczy w kwietniu było oddanie, ale to już wiesz.
Jak się chce, to można.
Tak, oczywiście.
Nie leniuchujemy, tylko robimy rap.
Robimy, robimy.
Yy, Tak. Co z Patolog Skład? W ogóle skąd inicjatywa na powstanie tego składu i kiedy możemy spodziewać się jakichś nowych produkcji?
Ho, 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 ho. O, Patolog Skład to w ogóle to, to była wypadkowa różnych dziwnych melanży wyjazdowych. Yy, mm, I przy okazji, wiesz, no, przy okazji jakichś melanży, jakieś nagrania, dziwne tematy do nagrań i tak dalej. No, no co, no skąd? No, z chorej głowy powstały te pomysły, z chorej pijanej głowy, więc wiesz.
No tak, jak sama nazwa mówi, tak.
Więc wiesz, no tak to wygląda. No, no co, no wiesz, jakoś to usiadło to teraz, tak? Jest tam jakiś nowy numer w, przy, w przygotowaniu. Niedokończony, niedokończony, cały czas czekamy tam na jakieś zwrotki yy, od, od ziomali. Yy, ale <laughs> no, no co, no śmiesznie, no, no ogólnie wiesz, no projekt, projekt, no to wiesz, to wszystko powstawało spontanicznie, tak, robione, robione dla śmiechów, tak, żeby ży, te numery żyją własnym życiem w ogóle na domówkach, wszędzie.
Czyli generalnie to żyje i cały czas jest możliwość, że...
Niektórzy sobie biorą po prostu te teksty za bardzo do serca, tak, i potem się dzieją różne dziwne rzeczy.
Tak, to jest, to, to już się pojawia wtedy problem.
To wszystko, wszystko trzeba z przymrużeniem oka traktować.
Pamiętajcie. Dobrze, a co nam powiesz na temat miejskiej metropolii? Ponieważ jest to plotka, która obiega cały internet, nikt nie wie, co to było, skąd to się wzięło i może ty wiesz.
O Jezu. Plotka, plotka, cały internet. Nie, no to jest jakiś farmazon w ogóle. Yy, nie wiem skąd, skąd wzięłaś informację w ogóle o, o...
Czyli kto miał brać tam udział, ale no taki Eros, jeszcze był ty i ktoś jeszcze.
Ja nawet nie wiem, bo... Ja nawet nie wiem, bo, bo czegoś takiego nie ma. To jest, to jest, wiesz, to jest wymysł czyjejś bujnej fantazji, tak?
Może ktoś coś źle zrozumiał i tak to przeinaczył i wyszło.
Miejska metropolia, może wiejska metropolia, no.
Sama, sama nazwa jest dość, dość dziwna.
Tak.
No dobrze, czyli obaliliśmy mit miejskiej metropolii. Nie wierzcie w to, co widzicie na Wikipediach i innych dziwnych portalach.
Tak. W ogóle Wikipedia, dajcie spokój, co, co, co tam w ogóle, kto to, kto to w ogóle redaguje te, te tytuły, hasła.
To tam każdy, każdy może dodać sobie, jeszcze możesz dodać sobie hasło, tak?
Każdy, no właśnie, jak każdy może dodać, to niech dodadzą, że jestem księciem Walii na przykład i kurde następcą tronu w Szwecji. Nie wiem, cokolwiek, tak? Bo już tam takie informacje są, w ogóle nie, nieuzupełniona dyskografia, w ogóle wiesz, w ogóle nic o bez cenzury nie ma, tak?
Tak, porozrzucane wszystko.
Dla mnie to, wiesz, można to skasować tak naprawdę, bo to, to nie jest żadne, to jest żadne źródło informacji.
Żadne wartościowe źródło, bo jakichś informacji dostarcza oczywiście.
Znaczy przynajmniej jeżeli chodzi, chodzi, wiesz, o moją osobę, tak, bo, bo na pewno yy, wiesz, Wikipedia, wiesz, pod, pod innymi hasłami pewnie, wiesz, posiada prawdziwe.
Ale wiesz, bo możesz tam się zalogować, przeredagować swoją osobę i założyć swoje konto, wiesz.
Nie chce mi się. Nie chce mi się tego robić.
Nie chce mi się. Nie mam czasu.
Już jeszcze trochę poczekamy, jak będziesz miał czterdzieści lat, to wtedy będziesz...
Nie, będę siedział i redagował has-, hasła na Wikipedii. Boże.
Twoja wspólna płyta z Tomiko, Ogień, która się ukazała w dwa tysiące dziesiątym roku. Do niej był dołączony też egzemplarz Intencji.
Mhm.
Płyta bardzo dobrze się przyjęła, bardzo fajna konwencja, przekaz. Czy jakieś dalsze plany z Tomiko wspólnych nagrywek? Coś, coś się szykuje na początku?
Yy, no w tej chwili, wiesz, tak jakby każdy poszedł w swoją stronę. Mm, Tomi, Tomi ogarnia coś tam, są jakieś solowe projekty ze Zbylem, ostatni projekt, tak, yy, siedem siedem, yy, jego solówka portfolio w tym roku. No w tym roku spłodził trochę tych numerów. Mm.
Trochę wyszło.
Yy, no nie wiem, nie wiem jakie ma dalsze plany, no ja, ja w tej chwili yy, będę, ale to może nie wiem, może będzie pytanie na, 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 o, o, o nas najbliższe plany, tak? Więc yy, no nie wiem, nie wiem co tam z tobą. Znaczy jesteśmy, wiesz, jesteśmy w stałym kontakcie, tak? Ale tak jakby każdy, każdy z nas y, poszedł w swoją stronę.
Robicie swoje, ale niewykluczona dalsza współpraca, rozumiem.
Tak, oczywiście.
Um, jak to się stało, że Forin zaprojektował tą okładkę? Sam do niego zadzwoniłeś, czy...
Normalnie.
czy, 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 czy...
Normalnie, normalnie się stało. Znaczy nie, no ogólnie z, z okładką to była taka historia, że najpierw miał mi okładkę robić Stefan yy, Meat, pozdrawiam, Stefciu.
Mhm. Pozdrawiamy.
Yy, ale no jakoś, że tak powiem, no, nie, nie mieliśmy na to jakiegoś pomysłu. Ja byłem zajęty jakoś nagraniami. Najpierw mi się wydawało, że mam jakiś koncept na okładkę. Yy, potem się okazało, że jednak nie mam, bo byłem zbyt zajęty i produkcją, i nagrywaniem, więc wiesz, miałem tyle rzeczy na głowie wtedy. <clears throat> Stefan też był zawalony jakąś tam swoją robotą. No i tak to się, i tak to się potoczyło. No i w pewnym momencie, jak zaczęły się pojawiać pierwsze informacje, że, że, że nagrywam płytę i tak dalej, Grze, Grzesiu Forin zadzwonił sam do APTAUN, bo nie miał do mnie numeru, tak?
Mhm.
Powiedział, że on zrobi okładkę, że on chce zrobić okładkę. Do tego tak jakby pociągnąć mm, temat z, z Bez Cenzury, bo do Bez Cenzury do klasyka on też składał okładkę, więc, więc tak jakby mm, to, to jest, wiesz, to jest taka, tak jakby konsekwencja tego, tak?
Mhm. Została zachowana ciągłość, że tak powiem. Mhm. Jasne. E, rozumiem, że zdjęcia, które są w środku, to ty udostępniłeś w prywatnej galerii.
Zdjęcia z mojego prywatnego archiwum, archiwum.
Track, który rozbujał wszystkich internautów i nie tylko. E, wokal Ani Kandeger, która nie pierwszy raz już z tobą współpracuje. Jak to się stało, że podjąłeś za nią w ogóle współpracę, pojawiła się na, na wokalach?
Słuchaj, za nią w ogóle poznałem się przy, przy nagraniu płyty z Parzelem Coś się kończy, coś się zaczyna.
Tam nawiązaliśmy współpracę, zresztą to była koleżan- koleżanka y, y, Piotrka i no i tak się poznaliśmy, tak. No mieliśmy okazję współpracować przy nagraniach yy, do, do tamtego materiału. No i przy okazji nagrywania tego materiału mojego Bez Ceregieli, yy, po prostu miałem koncepcję tego numeru, tak, że chciałem mieć damski refren, wiesz, wokal
Mhm. A nie, jak najbardziej się do tego nadaje.
zaśpiewany, tak, i tak jakby, wiesz, zadzwoniłem do Ani, zapytałem się, czy, czy jest chętna, tak, czy by chciała nagrać swoje wokale, więc wiesz, wszystko się odbyło, że tak powiem, yy, bez problemu.
Bardzo. Najlepiej. E, w, pro, ukazały się cztery promujące wideoklipy twój album.
Mhm, tak.
Który z nich tobie osobiście się najbardziej podobał i przy którym najlepiej się bawiłeś podczas nagrywania?
<laughs> Wiesz co, no ciężko, ciężko jest mi, ciężko jest mi powiedzieć, który mi się najbardziej podoba.
<laughs> To jest wprost.
Wszystkie mi się podobają. Tak.
Każdy jest inny tak naprawdę street video, tak?
Każdy, każdy ma jakiś tam swój klimat. Yy, I no niewątpliwie, wiesz, no osiedlowa była, była takim yy, dosyć yy, chyba najwię- największym, że tak powiem, yy, jeżeli chodzi o, wiesz, o, o klip, o nagranie klipu, o całą <sighs> Jezu, całą, tak, spięcie wszystkich, zebranie ludzi i tak dalej, i tak dalej, wiesz, to też pewne problemy logistyczne mieliśmy, wiesz, bo, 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 bo niestety kolega z, z Ninas, tak, ten, który, który tam ze mną nawija w kawałku ma...
Mhm, połączenie tego wszystkiego. Mhm. No tam chyba... Mhm.
No ale dobra, nie będę o tym mówił, tak, no miał, że tak powiem, ograniczoną możliwość poruszania się.
Mhm. Aha, rozumiem. W każdym razie, no była spora garstka ludzi, prawda? Jakieś różne graffiti przystankowe i tego typu rzeczy, tak?
No tak, tak, tak. Tak, wandalizm, ale to ja nie wiem, kto to zrobił.
Wandalizm uliczny. W każdym bądź razie efekty bardzo dobrze wyglądają na wideo. Jesteś związany z APTAUN Records.
Zgadza się.
Jest tam dość szerokie grono artystów, Małpa, Wena, Tetris. Jak wyglądają wasze relacje? Generalnie jako całej paczki. Widziałam jakieś zdjęcia z koncertów koncertów i widziałam, że się całkiem dobrze bawicie.
Mhm.
Że taką spójną paczkę tworzycie.
No, <laughs> no, zabawa jest przednia, no jakie są nasze relacje? No w porządku, tak. No, znamy się głównie z koncertów, więc, więc wiesz, no,
Mhm. Mówi się, że APTAUN to jedna wielka rodzina, ale na pewno zdarzają, znaczy zdarzają się porównania, tak, że ktoś jest lepszy, jak jest, ktoś jest gorszy, jak do tego podchodzisz, czy w ogóle tego typu...
nie podchodzę.
No, że w ogóle cię to nie obchodzi, rozumiem, tak. Czyli po prostu są twoi koledzy z pracy, z pracy, z koncertów, no.
Z pracy, no nie z pracy, no po prostu uprawiamy, wiesz, yy, yy, ten sam rodzaj hobby, tak, dla mnie to jest hobby, nie wiem jak inni do tego podchodzą, ale myślę, że podobnie. Yy, No co, no. To tak.
Po prostu. Dobrze, jakie dalsze plany na przyszłość, na rok dwa tysiące czternasty w szczególności?
No, rok dwa tysiące czternasty, no nie, nie przypadkiem znajdujemy się tutaj w tym studiu, bo plany są związane z tą ekipą tutaj i J W P B C, tak, będziemy wydawać płytę pod wspólnym szyldem.
Spodziewamy się. I J W P, B C.
Nagrania są w trakcie. Niedługo wyjdzie mixtape. Jeszcze chyba w tym miesiącu wyjdzie.
I, i w grudniu chyba.
Wyjdzie mixtape J W P, na którym znajdzie się kilka niepublikowanych dotąd numerów moich, ekipy też, B C, tak, i J W P. No, więc dzieje się, dzieje się i będzie się dziać, będzie się dziać, w przyszły rok będzie, będzie grubo naprawdę.
Tak, czyli dzieje się. Tak, wszyscy, wszyscy na to czekają i każdy ma niedosyt J W P, B C, także myślę, że to będzie rok pod banderą J W P i B C.
O,
No i wszyscy na to czekają.
tak będzie.
E, tak, moim dzisiejszym rozmówcą był Siwers. E, czekajcie na jego dalsze produkcje.
Tak to ja. Tak to ja. O, siema dziadek.
Jeżeli ktoś jeszcze nie sprawdził e, jego ostatniej płyty, to koniecznie musi nadrobić zaległości. Blam.
Pozdrawiam.